Hej, cześć, witajcie mordeczki, z tej strony Miigao i w dzisiejszym materiale powiemy sobie trochę o tym, co wydarzy się już jutro w grze Fortnite. A na samym wstępie tego odcinka chciałbym was bardzo poprosić o zostawienie łapeczki do góry, tam na dole, tak aby ten odcinek trafił do większego grona odbiorców. Oraz pamiętajcie o wpisaniu mojego unikalnego kodu twórcy w sklepie Fortnite, czyli Miigao, i subskrypcji tego kanału wraz z dzwoneczkiem, ponieważ ponad 50% osób, które ogląda moje materiały, nadal nie subskrybuje tego kanału. A teraz na ekranie wyświetla wam się 5 ostatnich wspierających w sklepie Fortnite z kodem Miigao. Jeżeli to właśnie ty chcesz się tutaj pojawić, to wyślij zdjęcie z zakupami z moim kodem na Discordzie na specjalnym kanale. Link do Discorda znajduje się w opisie tego materiału, a ja już nie przedłużam i lecimy do odcinka. A więc już jutro o godzinie 8 lub 10 rano do gry Fortnite w końcu po chyba ponad 100 dniach trafi nowy sezon 6 rozdziału 2. Wraz z tym wydarzeniem do gry trafi też nowa aktualizacja 16.0 oraz co najciekawsze odbędzie się wielkie wydarzenie kończące i rozpoczynające nowy sezon w grze. Dzisiaj tak ogólnikowo chciałbym podsumować cały punkt zerowy oraz kilka ciekawych rzeczy odnośnie nowego sezonu 6. Na początku jednak poruszymy sobie temat punktu zerowego, ponieważ to on jest jeszcze kluczową rzeczą na naszej wyspie. Powiedziałem tutaj jeszcze, ponieważ nie wiadomo, co dokładnie wydarzy się po nadchodzącym wielkim wydarzeniu, które będzie wydarzeniem z Nexusem. Ze wstępnych informacji wydarzenie te będzie wybuchowym wydarzeniem, co prosto wskazuje na to, że może on zniknąć z mapy. Aczkolwiek tego obecnie nikt nie wie i przed startem nowego sezonu 6 w rozdziale drugim na pewno nikt się nie dowie. Jednakże, tak jak mówiłem, dzisiaj chcę go omówić bardziej od początku i to właśnie do tego sobie teraz przejdziemy. A więc, jak sami dobrze wiecie, punkt zerowy na naszej wyspie pojawił się przez wielkiego Galactusa, który chciał wyssać z niego energię. Na całe szczęście nie udało mu się to, jednakże to właśnie od tego wydarzenia rozpoczął się cały temat Nexusu, no i tak dalej. A dokładniej chodzi tutaj o to, że początkowo Nexus wywołał kilka większych zmian, przywracając stare miejsca na mapę, ale później ustabilizował się. A wszystko to za sprawą portali, które agent Jonesy od startu tego oto sezonu co kilka tygodni stawiał na naszej wielkiej wyspie. Gdyby nie te portale, punkt zerowy tak jak w sezonie 10 robiłby dosłownie to, co chciał i końcowo zniszczyłby naszą mapę. Aczkolwiek działanie portali nie powstrzymało go na dłuższą metę, ponieważ od ostatniej aktualizacji 15.50 punkt zerowy troszkę się uaktywnił. Wskazywały na to oczywiście wiązki energii, które łączyły portale z Nexusem oraz impulsy, które co kilka minut pojawiały się z niego. Wspomnę jeszcze, że od momentu ostatniej aktualizacji na mapie nie zachodziła żadna większa zmiana poza skinami z punktu zerowego oraz portali. A wracając, to jak ktoś jeszcze nie wie, to punkt zerowy co dosłownie jedną minutę lub teraz już co kilka sekund wysyła impulsy bezpośrednio do portali. Impuls ten spowodował destabilizację każdego portalu na mapie, co możemy zauważyć po ich dźwięku, który brzmi dość dziwnie, oraz samej wiązce energii. Wiązka ta, jak już mogliście zobaczyć, ma teraz taką dodatkową niebieską poświatę, która powstała na wskutek wcześniej wspomnianych impulsów.
Dodatkowo, jak poinformowali nas likerzy, punkt zerowy miał przejść dokładnie 4 fale destabilizacji. Na chwilę obecną jest on już w ostatnim etapie, jednakże po starcie nowego sezonu 6 może on wyglądać całkowicie inaczej, niż każdy z nas myśli. A dokładniej chodzi tutaj o to, że nowa aktualizacja 16.0 zmieni go bardzo i to bardzo mocno, jednakże nie wiemy do końca, jak może on wyglądać. Na ten moment zmienił się on z niebieskiej na fioletową kulę oraz wytwarza specjalną falę, którą możemy zobaczyć na wysokich teksturach. W tym sezonie nie są to aż tak bardzo i to bardzo wielkie zmiany, ponieważ nie wpłyną one na ten sezon piąty, aczkolwiek w sezonie szóstym będą one grały bardzo i to bardzo wielką rolę, a tylko i wyłącznie przez wielkie wydarzenie, które jak sami dobrze wiecie odbędzie się już na samym początku po wejściu do gry. Co do samego sezonu szóstego oraz aktualizacji 16.0, to trafi ona do gry już jutro o godzinie 8 lub 10 rano czasu polskiego. Niestety, ale nie wiemy, o której dokładnie godzinie, ponieważ informacja o tym pojawi się już dzisiaj około godziny 20, może 21 na Twitterze oraz w grze. Nie zmienia to jednak faktu, że wiemy, co ona wprowadzi do gry oraz mamy wygląd kilku ze skinów możliwego nowego karnetu bojowego. Możliwego, ponieważ twórcy gry nie potwierdzili tych zdjęć, aczkolwiek są one stworzone przez grupę ludzi, którzy już kiedyś tworzyli skiny do gry Fortnite. Przykład tych skinów, które są od nich i są u nas w grze, widzicie teraz w tle i jak widać tworzą oni bardzo i to bardzo ładne postacie. W ostatnim czasie na ich stronie pojawiło się dodatkowo 8 kolejnych skinów, czyli dokładnie tyle samo, ile zawiera karnet wraz z ukrytą postacią. Możliwe, że dostali oni zlecenie od twórców gry Fortnite na stworzenie skinów do karnetu bojowego, jednakże ci już je opublikowali na swojej stronie internetowej. Pamiętajcie jednak, że poza tymi nowościami na mapie Fortnite po wydarzeniu zajdzie mnóstwo nowych zmian typu nowe miejscówki oraz wielkie zniszczenia. Przypomnę tylko, że ta aktualizacja będzie ważyła dość sporo, a na kanale Miigao macie specjalny poradnik, jak szybciej pobierać aktualizację. Link do tego filmu macie teraz w prawym górnym rogu oraz w opisie tego materiału. Na ten moment to wszystkie najważniejsze informacje dotyczące wielkiego wydarzenia na start nowego sezonu w grze. Pamiętajcie, że o wszystkich nowościach związanych z tym tematem jak zawsze będę informował was na bieżąco w kolejnych materiałach na kanale, tak więc nie zapomnijcie o subskrypcji z dzwoneczkiem. Tak więc to chyba wszystkie najważniejsze informacje odnośnie sezonu 6 w rozdziale drugim. A jeżeli macie jakieś ciekawe informacje z świata Fortnite, to dajcie mi coś na Discordzie lub na Instagramie w prywatnej wiadomości. Wszystkie linki znajdują się w opisie tego materiału. I co, to chyba wszystko w dzisiejszym materiale. W komentarzach dajcie koniecznie znać, co sądzicie o wstępnych nowościach na nowy sezon oraz czy będziecie na live'ie z okazji nowego sezonu. Pamiętajcie też, że już jutro o godzinie 6 lub 10 rano na kanale Miigao pojawi się specjalny live z nowego sezonu, tak więc nie zapomnijcie o subskrypcji z dzwoneczkiem. A jeżeli ten odcinek wam się spodobał, to będę wam mega wdzięczny za zostawienie łapeczki do góry, tam na dole, tak aby ten odcinek trafił do większego grona odbiorców. A ja wam dziękuję za oglądanie i pamiętajcie, by wpadać na moje poprzednie materiały z Fortnite'a na naszym kanale. Yo!